Hej siemanko, z tej strony Primax, teraz w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jest to odcinek z Obby, gdzie uciekamy od złego dziadka. Tak, kiedyś z jednych z moich pierwszych odcinków na kanale było Obby, gdzie uciekamy z, od złej babci, a dzisiaj jest ucieczka od złego dziadka. Wow, co tam jest? Więc zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. E, kolejny, nas, tamten odcinek był z gry Tower of Hell, gdzie ktoś zostawił łapkę w górę, z czego mi naprawdę jest smutno. E, w dół raczej, z czego mi jest naprawdę przykro. I ogólnie teraz gram sobie w takie obby, czy da się skryć w szafie? Nie da. Więc uciekamy od złego dziadka, tutaj gość mi gra taka lot mindless try escape, dobra. Więc musimy uciec tu przez dywany. E, to jest łatwiejszy parkour niż Tower of Hell. Raczej. E, staję na checkpointy? Staję. Dobra. Bo raz kiedyś tak miałem, że mi nie zaliczało checkpointów, chociaż na nie stawałem. E, po skarpetce, to jest hardkorowe. O. Da. Ej. Jestem znowu tu, co za scam. Aha. Zostałem, ludzie, oskamowany, tak mi się wydaje. Albo po prostu zginąłem. Nie wiem, w jaki sposób. Hop. Aha. Dobra, ja wcześniej spadłem chyba po prostu. Dobra, mamy trzeci checkpoint. Nie możemy stawać na gorące jakieś te, takie jakby, no tam gdzieś parzy. Dobra, teraz tędy. Nie wiem, czy to jest łatwy parkour, czy nie. Kiedyś w niego grałem, jakby mniejszy. Więc dobra, po talerzach skaczemy, co tam jest? Aha, nic. Dobra, skaczemy po kaczce, po tym widelcu i wchodzimy sobie tu. Jakaś Adame Adiel jest na serwerze. Dobra, hop, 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 hop. Dobra, jest to łatwe całkiem by. E, a dead end. Try to secret door. Tam jest miś. O, skoczyłem tu. Muszę znaleźć jakieś sekretne drzwi. O! O! Jest! Starczyło kliknąć tego. Szczękę. Jest, dobra. E, szkielet jakiś, wolę się na niego nie patrzeć. Po ręce jakiejś jesteśmy gdzieś w jakiejś... O nie! Raz zginąłem. Jesteśmy w jakichś tunelach. Nie jestem w obby jakiś okropny, chyba że w to Tower of Hell to jestem okropny, ale w to jestem dobry dosyć, w takie parkury. Dobra, o nie, mamy jakiś labirynt. E, link do gry chyba będziecie mieli w opisie. Chyba. O nie, tutaj nic nie ma. Tu nic nie ma niestety. Dobra, idziemy sobie tędy. Tu też nic nie ma, ale tutaj jest przejście. Za to nie wiem, czy idę dobrze. Podejrzewam, że tutaj będzie trzeba. I tu na stówę, bo tu się za bardzo rozwijają te korytarze. Tak. Tutaj, dobrze. Dobrze poszłam. O nie! Tam jest dziadek, on nas dogonił. Patrzcie, dziadek nas dogonił, nie! Patrzcie, on nogi nie ma ten. I patrzcie, jakie ma brzydkie zęby. Fue! Uciekam od niego. Uciekam od tego skurczybyka. Ja się go boję. Dobra, hop. O nie! Dwa razy już umarłem.
A ja chciałem, żeby to było bez żadnego deda. W sumie umarłem trzy razy, bo jeszcze wtedy na początku. Ale to tam. What? Co to? Nie wiem, słyszałem jakąś kukułkę. Ech. To się da skryć? Nie. W niektórych szafach się da. A! To tutaj słyszałem kukułki. Dobra, biegniemy. To zniknie. Słyszałem! A! O! Jest! Przetargnąłem, dobra. <gasps> O, o! Crazy Grandpa at Tools. O nie! Szalony... No nie! Szalony dziadek. Ej! Jak to przeskoczyć? To jest strasznie ciężki przeskok. No i co? Ciężki przeskok. Zahaczam piętami. O! Dobra, jest. Jest. W ogóle z czego może być odcinek jutro? I don't know. What? Dziadek mnie zeżarł! Jestem w środku dziadka, tylko kają mnie zęby. <coughs> Chyba włożył jeszcze jakiegoś wafla do buzi zielonego i go zapchał sobie całe nim, całą jamę ustną. <laughs> Dobra, co on to za fe? Jakieś taco. Oj, to niedobrze. Co to ma za krzywy kręgosłup? To ja nawet w to nie chcę wnikać. Jaki on ma krzywy kręgosłup. Ja cię... A nad tym, jak siedział, to wyglądał jakby dosyć prosto. Dobra. What? Spadek! Dobra, jesteśmy. Hop, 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 hop. Dobra. Teraz tak. Nie udało mi się znowu nagrać tego odcinka. Z, z tego fnf, fnf, ale niestety znowu nie umiałem tego zainstalować. Naprawdę to jest... Nie umiem tego zainstalować. O nie! Czy to to? O czym myślę? Tak, to to! Zakalec! No nie! E, mamy tu kubki, czyli ulubioną rzecz Adama na parkurach. Kurczę! Tak. To jest ulubiona rzecz Adama na parkurach. Hop, jest. Dobra, przeszłem kubki. Za chyba trzecim razem. Co to już tyle? Jakie krótkie A B B. Nie, jeszcze tu zginąłem. A da się tędy przejść? Nie da. Można było się tego przezdziewać. Ile trwa odcinek? Nie wiem, czy mogę wam wypuścić taki krótki odcinek. Co tu są za parkury? I jeszcze jakieś dziwne. Czekajcie, ile trwa odcinek? pięć minut? No nie! No to na stówę nie zrobimy tego.
Dobra, mam pomysł, wiecie jaki? Spróbuję przejść tego parkura e, bez stage'ów. Więc dobra, poczekajcie na chwilkę. Dobra, jestem już. E, pozwala się, odpozwała. I teraz przechodzimy bez żadnego stage'a tego parkura, oprócz oczywiście e, stage'a muszę tu mieć nakierowane na siebie. Mam pierwszy stage, więc jest dobrze, tak jak powinno być. Więc co, przechodzimy. Nie biorę tego. Jest, nie mam. Musimy to przejść po prostu naraz. Naraz. I wtedy mogę zakończyć odcinek, kiedy... Tylko nie wiem, czy ja się tu nie zrespiłem. Dobra, nie, nie zabrałem checkpointa, bo szybko odskoczyłem. Więc w takich drzwiach będziemy musieli szybko odskakiwać. Co jest trochę ryzykowne. O nie. Dobra, teraz nożami. Nie mam checkpointa, nie mam. I dobrze. Nie chcę mieć. Dobra, nie zabieram checkpointów. E, oby to było proste jednak. O nie, będzie trzeba odskoczyć. Odskocz! Jest, odskoczyłem. Dobra, nie mam. Bingo. Bingo. Układa się to w bingo. Dobra, znowu będzie trzeba odskoczyć? Nie, dobra. Teraz na szczęście nie. My już wiemy, gdzie to jest przejście. Jest one tutaj. Chodźcie ludzie, bo wy się trudzicie, nie umiecie tego przejść. Dobra. Hop, hop. Hop, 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 hop. Dobra, nie zabieram tych checkpointów. Jak mówiłem, ja chyba pamiętam drogę. Chyba to było tu. Chyba wtedy poszłem tu. Tak, tu poszłem. I poszłem tu. Tak, to było tutaj. I teraz, no. I jesteśmy. O nie! O nie! Dobra, mam pierwszy, jest. Nie zaliczyło. A już się wystraszyłem, że mi na fajkach zaliczyło. A, dziadek! Dziadek! Nie, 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 nie. Nie możemy się skuć, bo będziemy na samym początku. Dobra. Dobra, tu jest checkpoint. Nie zabieramy oczywiście, mamy nadal pierwszy. Więc jest dobrze. Dobra, prawie zginąłem. Lecz nie zginąłem. Dobra, gdzie jest ten checkpoint? Tu gdzieś jest, lecz go nie widzę. Teraz nie wiem, czy tu już tak na hardcora mogę lecieć. Dobra, lecę. Nie! No i dlatego właśnie nie mogłem lecieć na hardcora. osiem minut. Dobra, ale to sobie lepiej na odcinek. Dobra. Dlatego właśnie nie mogłem lecieć na hardcora. Kurde. Chciałem to ominąć. I zginąłem od tego. No! Widzowie, ja tego nie dotkłem! To jest jakieś zlagowane, zgliszowane obbi. No! To jest jakieś... No!
Co jest z tym obby nie tak? Z jakimś dziadkiem, nie dość, że krótki jak fix i muszę go przechodzić bez stage'ów, żeby nie był nudny odcinek, to jeszcze... Dobra, nie zabrałem checkpointa. I dobrze. Przechodzę tak obby, co dla mnie jest dziwne, bo ja zawsze tak przechodzę. Ty, ale te obby się tak łatwiej przechodzi. Op, dobra, odskoczyłem. E, w ogóle były jakiś update do e, babci, do obby babci, że jest trochę dłuższy. I mogłem to też przejść na odcinku, oczywiście. Starczy, że napiszecie. Hop, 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 hop. Dobra. Jest, który mam checkpoint nadal pierwszy. Ludzie sobie pewnie myślą, że ja taki noob jestem. A ja tutaj pędzę. Ja już raz przeszłem to obby. Ale teraz robię go bez checkpointów. Kurde, tutaj znowu osoba, która nie wie, jak to zrobić. Tutaj pomogę. Na komputerze się łatwiej znajduje te przejścia, bo wam się tak wyświetla myszka. A na telefonie się ona nie wyświetla chyba. I z tym... No! Skok mi nie zadziałał! Ja prykole już się wkurzam. To jest jakieś głupie obby. Czemu wcześniej w ogóle prawie nie ginąłem, a teraz muszę. Kurczę, to nie jest dobry pomysł, co ja robię. Wiem, nie zabrało mi checkpointów. Nie zabiera mi checkpointów, nawet jak, nawet jak staję na nich. To mi ich nie zabiera. Więc to fajnie. Bo o to mi w tym momencie chodzi. Żeby właśnie tak było. Dobra, jestem trochę zdenerwowany. Jeszcze ta łapka w górę, w dół przez nią jest smutno. Naprawdę. Nie zostawiajcie łapek w dół, bo mi smutno jest. <laughs> Tak, mi jest bardzo smutno potem. Mi się nie chce nagrać odcinków przez to. Zwykle. Dobra, ale tym razem nagrałem. Ale dobra. Skaczę. Hop. Jesteśmy już tu pod ziemią. W tym miejscu zginąłem, ale już się nie dam. Już się nie dam. Widzowie, już się nie dam. Nigdy. Pamiętam już na pamięć tą drogę. Teraz tu... A nie. Jednak nie. Czemu ja zawsze muszę wykrakać? Mówię, pamiętam na pamięć, pamiętam tę drogę. I akurat błędzę. Aha, tu? Tak, dobra, już wiem, gdzie jestem. I teraz tu jest zakręt i... Hello there! Jest! Nie! Nie stawaj mi nad tym. O, jak skończę ten odcinek, to sobie zjem loda. Oj tak. Dobra. Jestem tu. Wcześniej chyba się tu skułem. Nie, wcześniej się na kukułkach. Które będą teraz, tak by the way. Uwaga, kukułki. Niebezpieczne kukułki. A nie, jeszcze nie one. Jeszcze nie. Ale po tym stage'u... Tak, teraz są kukuły.
Już myślałem, że tu nie będzie tej kukułki. Spadła kukułka. I teraz bym przebiegł? Nie. Złapałoby mnie. Więc widzicie. Usuń się. Usuń się! Dobra, nie przechodzę. Gdybym przeszedł, zdążyłbym. Prawie że. Ale bym zdążył. Dobra. Czy teraz już jest dziadek? Tak. I teraz to, czego się bałem najbardziej. Piły. Nie! Ludzie! To jest niemożliwe, żeby to przejść na jeden raz. Jest tak trudne, jak ja to przechodzę na jeden raz, że ja dostaję pa... <laughs> Ja tego nie dotkłem, byłem obok. Ta gra jest zepsuta. Ta gra jest zdecydowanie zepsuta. Nie zabieraj mi checkpointa. No i mam drugi, świetnie. Och. Teraz zamiast... Co ja zrobiłem? Ludzie, ja mam jakieś, kurde, chorobę mózgu. Nie, no. Nie, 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 nie. Nie. Nie takie numery. Jestem już zrage'owany, naprawdę. Nie zabieraj mi checkpointa. No, zabrało mi, czemu teraz zaczęło mi zabierać? Kurde, nie zabieraj mi checkpointu. Hop. Te piły w... później są najgorsze. No kurde, mi się tego nie chce robić. Już bym to dawno zrobił, gdybym zabierał checkpoint. To by to już było dawno zrobione, nawet może trzy razy. Dobra, szczena. Szczenka. Mamy szczenkę. Pamiętam, jak kiedyś to przechodziłem i nie umiałem właśnie, nie wiedziałem, gdzie jest to przejście, tak samo jak tamci, którym pomogłem. Ja tak samo nie wiedziałem. Dobra, tu już pamiętam na pamięć, gdzie się idzie. Tutaj. Później tu. Później tu. Później tu. I hello there. Znaczy jeszcze nie ma hello there. Teraz będzie hello there. Tak. Hello there. Dobra. Jest. I błagam, nie skuj się na fajach. Nie skuj się na tych fajach. Już mnie ten dziadek denerwuje, szczerze mówiąc. Ten jego wyraz twarzy. Hop, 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 hop. Dobra. Jest. O nie, gra. Dziadek wylał, kurde, wylał lawę do swojego domu. Co za wariat. Ten dziadek jest albo pijany, albo dziwny. Takie moje przypuszczenia. Ale chyba pijany. Tak mi się wydaje. Ale dziwny też. I to, i to. Dobra. Znikaj! Dobra, klikam na to i to znikło, więc... Oj, i teraz najgorsze. Teraz gdzie jest wyżej? To jest takie same.
Jest! Nie! Jest! Dobra, nie zabrało mi checkpointa. Nie zabrało mi checkpointa. Więc to mnie cieszy. Bo już się wystraszyłem. No i dziadek mnie pożarł. Dobra. Mam trzeci checkpoint. Mam trzeci checkpoint. Jestem tu. W jego już... Albo blisko. W jego wnętrznościach. W jego środeczku. W środku tego dziadka. Ale to by strasznie było łatwe. Przeszłem w pięć minut go. Teraz już się nie dam. Nie dam się skuć. Bo jestem już tak daleko. Coś tam buzuje w tle. Dobra, nie mogę się dać. I widzowie, ja się dam? Ja się nie dam, chociaż pewnie teraz wykrakam. Przejdę to, teraz jest ten czas i to przejdę. Wiem, że wykrakałem w tym momencie i teraz spadnę zaraz. Eee, to, to mi wygląda... To się pomniejsza. A nie, to po prostu pod kamerką. Ostatni checkpoint. Sobie to przejdę ostatni. Kupy. Błagam. Kupy, nie rozwalcie mnie. Wierzę wa... No! Czemu mi się taka kamerka obróciła? Ja cię zaczepiła mi się jakby kamerka o ścianę, no i w jaki sposób tu się nie skuć? Ja cię... Ja się tego nie chcę przechodzić. Ja się tego naprawdę nie chcę przechodzić. Nie zabieraj checkpointa. No i mam trzeci i tak. Kurde, dobra, speedrunuję teraz. To jest ostatnia szansa. Jak teraz zginę, to trudno, nie przechodzimy tego bez checkpointów. Czy ja zabrałem checkpoint? Nie. To jest ostatnia szansa. Jeśli zginę, trudno się mówi, zakończam film. Ale ja nie chciałbym, żeby film był taki krótki, bo kiedy ostatnio był film, który trwa z piętnaście minut. Bardzo dawno. W ogóle film z takiego obby typu ten... Gdzie ja idę? Film z takiego obby typu ten był ostatni. W sumie ja chyba dobrze szłem. Ja już nie wytrzymuję. What? Mm, nie, nie dobrze szłem. Ostatni film z takiego obby był rok temu. Więc no, długo nie było tej serii. Naprawdę długo nie było tej serii. Dobra, tu i hello there. Dobra. Ostatni raz to robię. Nie zabierze mi checkpointa. Chociaż nawet jakby mi zabrało checkpoint, to co z tego, jak i tak bym już wyszedł z gry. Możecie napisać, czy wasza mama też zawsze jak chce, żebyście wyłączyli grę, to mówi wyłącz grę. Wyłącz grę, taki tekst. Wyłącz grę. Czy wasza mama też tak zawsze mówią? Na przykład mama Smok szesnaście i moja też tak mówią. Ale czy na, czy wasze? Dobra, kukułki. Ale najgorsze są mi tak piły. Ja się pił najbardziej boję. Piły i kubki. Piły i kubki to jest najgorsze. Ale bardziej się boję pił.
Oj tak. Bo te piły się okazało, no znikaj. Co to? No. Co to? Kurde, raz się pojawiło, raz znikło. Dobra, piły. Please. Jeśli zginę, zakończam film. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i pa pa.